Powiesz na temat swojej
Nie żyłeś za komuny, więc
Nie
religii.
chuj wiesz.
żyłem.
Ty, a gdzie oni zajechali?
Do ciebie pojechali, kurwa, co?
Nie,
Co powiesz na temat
Nie, oni
wykręcają.
swojej religii?
Wykręcają.
Co powiem?
Dalej, dalej pojechali.
Na temat swojej religii.
Wykręcają koło Peugeota.
Może pod Bolów podjechali.
Bo religia jest zajebista.
Tak?
Bo tam ta religia, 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 to jest religia pokoju, a nie chrześcijanizm, y, który jest złodziejstwem i chamstwem, którzy okradają, kurwa, tych, którzy mają najmniej.
Ale jak twoja?
Taka jest prawda, no tak ja uważam, nie? A islam jest za tym, żeby najmniej dał. Najmniej, najsłabszym dał, a nie najlepszym.
Wiesz, że będziesz na YouTubie?
Ty człowieku, kurwa.
Pewnie mogę być.
Ale, ale skąd ty twoje?
I w dalszym ciągu to popieram, kurwa. Możesz to nagrywać, kurwa.
Ale dlaczego tak? Dlaczego? Dlaczego tak? Dlaczego tak, kurwa, myślisz?
Dlaczego, dlaczego popieram? Bo tak uważam i chuj.
Ale nie, no jaki jest powód?
Dla, jaki jest powód? Że, że kurwy Żydy wszystko zabierają. To ci mówię, kurwa. Żydy jebane i oni wszystko, nawet waszego Boga to kurwa na, za Żyda wzięli. A wszystko Żydem, wszystko Żydem trafiają.
Ty, zobacz, drugi samochód się koło nich zatrzyma. Zobacz, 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 zobacz.
Ta, jedziesz głupoty.
Zobacz!
Wszystko Żydem.
Drugi samochód się koło nich zatrzyma.
Jedziesz głupoty.
Nie jebie głupoty, właśnie mówię prawdę.